Ray Liotta był gwiazdą chłopaków sferajne, a jego spojrzenie zna każdy fan kina gangsterskiego. Co się z nim stało? Ray Liotta przyszedł na świat 18 grudnia 1954 roku w Newark, w stanie New Jersey. Jego biologiczna matka była zbyt młoda, by go wychować, a ojciec nie chciał przejąć odpowiedzialności. I tak malutki Ray trafił do sierocińca, brzmi jak historia z filmu, ale to była prawda. Na szczęście szybko znalazł nową rodzinę. W wieku zaledwie 6 miesięcy został adoptowany przez Mary i Alfreda Liotta. Alfred miał włoskie korzenie i prowadził własny sklep, a Mary, sekretarka, starała się stworzyć ciepły dom. Oboje byli katolikami i wychowywali reja w tradycyjnych wartościach. Sam aktor później mówił, że wcale nie miał ciężkiego dzieciństwa. Ale przez całe swoje życie czuł, że gdzieś tam istnieje dziura, brakujący element jego tożsamości. Już jako dorosły dowiedział się, że oprócz niego jego biologiczna matka urodziła jeszcze kilka dzieci. A on był tym, którego oddała. To doświadczenie zostawiło w nim ślad na zawsze. W wywiadach przyznawał, że przez to miał problemy z zaufaniem do ludzi. Dorastał w Union, niedaleko Newark. Był dzieckiem raczej żywym i pełnym energii, ale nie od razu myślał o aktorstwie. W szkole średniej bardziej interesował się sportem: grał w baseball i koszykówkę. Dopiero później, gdy trafił na zajęcia teatralne w Union High School, złapał bakcyla scenicznego. Początkowo traktował to jak zabawę ale okazało się, że na scenie czuje się swobodniej, niż gdziekolwiek indziej. Po maturze postanowił iść na studia, wybrał Uniwersytet Miami, gdzie uczył się aktorstwa. I to właśnie tam Ray Liotta tak naprawdę odkrył, że ma w sobie coś wyjątkowego. Studia ukończył w 1978 roku z tytułem Licencjata Sztuk Pięknych. Jeszcze jako student grał w kilku przedstawieniach teatralnych i miał opinię chłopaka, który nie boi się mocnych ról. W tym czasie Ray dorabiał też w barach i różnych knajpach. Próbował jakoś się utrzymać, ale wiedział, że chce czegoś więcej. Marzył o telewizji, marzył o filmie. Dlatego po studiach spakował się i ruszył do Nowego Jorku. Tam dostał pracę w teatrze należącym do organizacji Schubert, ale nie jako aktor, tylko jako portier. Tak, ten sam Ray Liotta, którego widzimy w chłopakach z Ferreiny, zaczynał od otwierania drzwi innym ludziom i kierowania ich na miejsca. Ale jak to bywa w filmowych historiach, los potrafi zrobić niespodziankę. Wkrótce Ray zaczął dostawać pierwsze oferty, początkowo niewielkie, głównie reklamy i seriale telewizyjne, ale wystarczyło, żeby ktoś go zauważył. Jego charakterystyczna twarz, intensywne spojrzenie, trochę drapieżny uśmiech, sprawiły, że castingowcy od razu go zapamiętywali. I tak zaczęła się kariera realioty, chłopaka, który wyrwał się z sierocińca by stać się jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów swojego pokolenia. Zanim stał się gwiazdą, to kręcił się po planach serialowych, ale nawet wtedy miał ten błysk, który później pokochała widownia. Po przeprowadzce do Nowego Jorku, Rayliota miał w głowie jeden plan: zostać aktorem. Ale jak to zwykle bywa, droga do sukcesu była wyboista i zaczynała się od małych kroków. W latach 70. telewizja była miejscem, gdzie młody aktor mógł pokazać się po raz pierwszy i właśnie tam Ray rozpoczął swoją przygodę. Jego pierwszą większą rolą był udział w serialu Inny świat, popularnej operze mydlanej, która miała setki odcinków i codziennie gościła w domach milionów Amerykanów. Ray grał tam postać od 1978 do 1981 roku. Wystąpił w ponad 120 odcinkach. Był to czas, kiedy jeszcze uczył się pracy przed kamerą. Poznawał, jak działa plan zdjęciowy, jak wygląda współpraca z reżyserami i innymi aktorami. I choć sam serial nigdy nie przeszedł do historii, to właśnie dzięki niemu Liota zdobył pewność siebie i nabrał doświadczenia. Ale Ray wiedział, że nie chce utknąć w świecie oper mydlanych. Po kilku sezonach postanowił odejść i spróbować czegoś nowego. To była odważna decyzja, bo wielu aktorów wolało trzymać się bezpiecznej, stałej pracy w telewizji. On jednak zaryzykował i przeniósł się do Los Angeles, żeby spróbować sił w filmach. I tu zaczęły się pojawiać pierwsze ciekawe propozycje. W 1986 roku Liotta zagrał w filmie Dzika Namiętność z samym Jeffem Danielsem i Melanie Griffith. To była dla niego rola przełomowa. Zagrał tam szalonego i niebezpiecznego męża głównej bohaterki który pojawia się niespodziewanie i wywraca całą akcję do góry nogami. Widzowie i krytycy byli zachwyceni. Ray emanował energią, a jego intensywne spojrzenie i nieprzewidywalność sprawiały, że nie można było oderwać od niego wzroku. Ta rola przyniosła mu pierwszą nominację do Złotego Globu i otworzyła drzwi do Hollywood. Po dzikiej namiętności zaczęto traktować go poważniej. Nagle okazało się, że ten chłopak z seriali ma w sobie coś wyjątkowego. Potrafi grać role skrajnie emocjonalne. Pełne napięcia i mroku. Jego twarz pasowała idealnie do postaci, które balansowały na granicy prawa. W 1989 roku Ray Liotta pojawił się w filmie Pole Marzeń. To opowieść z Kevinem Kostnerem, która stała się już kultowym filmem. Ray wcielił się w tam w Joe Jacksona, legendarnego baseballistę. To była rola zupełnie inna niż w Dzikiej namiętności. Zamiast agresji i brutalności pokazał wrażliwość i nostalgię dla wielu Amerykanów, którzy kochali baseball. To była rola, która sprawiła, że Eliota na stałe wpisał się w ich serca. Ten kontrast, z jednej strony aktor z dzikim spojrzeniem, a z drugiej wzruszający, pokazywał jak wszechstronny był. I właśnie wtedy pod koniec lat 80. Hollywood zaczęło się nim na serio interesować, ale prawdziwy przełom miał dopiero nadejść. Ray jeszcze nie wiedział, że za chwilę dostanie propozycję roli, która sprawi, że jego nazwisko zapisze się złotymi zgłoskami w historii kina. Rola w Chłopcach sferajnych uczyniła z niego legendę, ale Hollywood go zaszufladkowało. Każdy aktor marzy o roli, która odmieni całe jego życie. Dla Ray'a takim momentem był rok 1990 i film Martina Scorsese. Chłopcy z Ferajny. To właśnie tam Ray zagrał prawdziwego gangstera, którego wspomnienia stały się podstawą scenariusza. Wyobraźcie sobie. Młody aktor, który jeszcze kilka lat wcześniej grał w operze mydlanej, nagle trafia do obsady obok takich nazwisk jak Robert De Niro i Joe Pesci. To nie był przypadek. Scorsese od początku wiedział, że Liotta ma w sobie ten błysk. Potrzebował kogoś, kto będzie jednocześnie charyzmatyczny, ale też autentyczny. Henry Hill musiał być kimś, kogo widz polubi, mimo że łamie prawo, kradnie, bije, a w końcu zostaje konfidentem. To była bardzo trudna postać, bo balansowała między byciem ofiarą a katem. Rey rzucił się w tę rolę z całą energią. Spędzał godziny na rozmowach z prawdziwym Henry Hillem. Studiował jego sposób mówienia, gesty, styl bycia. Chciał oddać autentyczność i jednocześnie nadać postaci własną interpretację i udało mu się w stu procentach. Film Chłopcy z Ferajny to nie tylko arcydzieło gatunku, ale też rola życia Liotty. Jego narracja, charakterystyczne spojrzenia w kamerę, ta energia w scenach, gdy wszystko wymyka się spod kontroli, sprawiły, że Henry Hill stał się ikoną. Widzowie uwierzyli w tę historię i pokochali ją, krytycy byli zachwyceni. Choć film nie zdobył Oscara w kategorii Najlepszy Film, no bo przegrał stańczącym z, z Wilkami z Kevinem Kostnerem, to do dziś uważany jest za jeden z najlepszych filmów gangsterskich w historii. Joe Pesci dostał Oscara za rolę drugoplanową, a De Niro i reszta obsady zyskali ogromne uznanie. Ray Liotta, mimo że nie otrzymał nominacji, został przez wszystkich zapamiętany jako serce tego filmu. To on prowadził narrację, to on spinał całą historię. Można śmiało powiedzieć, że bez niego Chłopcy Sferajny to nie byłby ten sam film. Ale paradoks polegał na tym, że ta rola była jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem. Błogosławieństwem, bo uczyniła z niego gwiazdę pierwszej ligi. Przekleństwem, bo na zawsze przypięła mu łatkę tego gangstera z chłopaków Sferajny. Z Hollywood uwielbia szufladkować aktorów, a Rey miał od tej pory problem z wyrwaniem się z tego wizerunku. Jednak dla fanów kina nie miało to znaczenia. W ich oczach Liotta stał się nieśmiertelny właśnie dzięki tej produkcji. Do dziś, gdy ktoś mówi jego nazwisko, w głowie od razu pojawia się obraz młodego Henry'ego Hilla. Rola w chłopcach z Ferrainy otworzyła mu drzwi do kolejnych projektów. Producenci zaczęli go postrzegać jako aktora, który potrafi udźwignąć film, ale jednocześnie, i tu zaczyna się ironia, Hollywood nigdy do końca nie wiedziało, co z nim zrobić. Liotta nie chciał być tylko gangsterem, grał w różnych gatunkach filmowych i to stało się jego przekleństwem. Po premierze Chłopców z Ferajny" wydawało się, że Ray Liotta ma światu stóp. Hollywood otworzyło przed nim drzwi, a on sam był na ustach całej branży filmowej. Krytycy pisali, że to jeden z najciekawszych aktorów nowego pokolenia, a widzowie pokochali go za autentyczność i intensywność gry. Ale jak to bywa, droga na szczyt nigdy nie jest prosta. Pierwszym problemem okazało się Hollywood samo w sobie. System studyjny lubił szufladkować aktorów, a Ray został zaszufladkowany jako gangster. Po chłopcach sferajny wszyscy chcieli, by grał podobne role: twardzieli, mafiozów, ludzi z półświadka. Liotta jednak miał inne ambicje. Chciał być bardziej wszechstronny, chciał udowodnić, że potrafi grać też w dramatach, komediach czy filmach romantycznych. I tu zaczęły się pierwsze frustracje. W latach 90. przyjął kilka ról, które nie do końca spełniły oczekiwania. Pojawił się w filmach takich jak Obsesja namiętności z Kurtem Raselem, gdzie zagrał psychopatycznego policjanta. Rola świetnie zagrana, ale znów wpisująca się w schemat niebezpiecznego gościa. Oprócz tego miał rolę w produkcji Corina Corina z Lupe Goldberg. Była też Turbulencja film akcji, który miał być przebojem ale został chłodno przyjęty przez krytyków. Widzowie zaczęli zastanawiać się, czy Liota rzeczywiście potrafi wyrwać się z cienia Henry'ego Hilla. Jak wielu aktorów, którzy nagle znaleźli się na szczycie, Ray zaczął uciekać w używki. Alkohol stał się dla niego sposobem na odragowanie stresu i frustracji. W wywiadach przyznawał później, że w tamtym okresie wypijał zdecydowanie za dużo. Miał momenty, kiedy alkohol przejmował kontrolę nad jego życiem. To właśnie wtedy jego kariera zaczęła hamować. Hollywood nie lubi wahań i problemów. Producenci wolą aktorów stabilnych, przewidywalnych. Takich, którzy zawsze są w formie. Ray coraz częściej lądował w filmach klasy B, produkcjach niskobudżetowych, które trafiały prosto na kasety VHS czy później na płyty DVD. Był świetnym aktorem, ale coraz mniej widocznym na pierwszym planie. Mimo to, wciąż zdarzały mu się role, które przypominały o jego talencie. W 1997 roku zagrał w Copland u boku Sylwestra Stallone i Roberta De Niro. Jest to bardzo ceniona produkcja przez krytyków filmowych, która zdecydowanie zasługiwała na większy rozgłos. W tym samym okresie Ray wziął ślub z Michelle Grace, byli małżeństwem do 2004 roku. W 2001 roku wystąpił w Hannibalu, gdzie wcielił się w agenta FBI, postać, która miała jedną z najbardziej szokujących scen w historii kina. Każdy, kto widział Hannibala, pamięta moment, gdy Hannibal Lecter otwiera mu czaszkę i karmi go jego własnym mózgiem. To scena, która na zawsze zapisała się w historii horroru, a Rey, choć rola była drugoplanowa, znów pokazał, że potrafi dać z siebie wszystko. Ale generalnie lata 90 i początek lat 2000 były dla niego trudnym czasem. Prasa zaczęła pisać o nim jako aktorze, który zmarnował swój potencjał. Zamiast być nowym De Niro czy Pacino, stawał się kimś, kto raz na kilka lat przypomniał o sobie świetną rolą, a potem znikał w przeciętności. Rej Sam zdawał sobie z tego sprawę. W wywiadach mówił później, że największym błędem jego kariery było odrzucenie kilku ról, które mogły całkowicie odmienić jego życie. Niektóre propozycje odrzucał, bo bał się znów grać gangstera, inne dlatego, że uważał scenariusz za zbyt słaby. Dopiero po latach przyznawał, że żałuje tych decyzji. Nawet po 2000 roku miał świetną okazję, bo był brany pod uwagę do roli w świetnej infiltracji, ale odrzucił ofertę, a zastąpił go Mark Wahlberg. I tak Aktora, który miał być jednym z największych w Hollywood, stał się kimś, kogo widzowie pamiętali głównie z jednego filmu. Ale los nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, bo Ray Liotta miał wrócić i to w wielkim stylu. Za kulisami nie było tak kolorowo, fani widzieli w nim gwiazdę, ale Liotta w środku się rozpadał. Hollywood bywa okrutne. Jednego dnia jesteś na szczycie, a drugiego nikt nie pamięta Twojego nazwiska. Ale Ray Liotta udowodnił, że ma w sobie coś, co pozwala mu podnieść się nawet po największym kryzysie. I chociaż wielu uważało, że jego najlepsze lata skończyły się na chłopcach Sferajny i kilku innych tytułach, on w kolejnych dekadach potrafił zaskoczyć. I to nie raz. Już wspomniałem o Hannibalu. Warto też dodać, że wystąpił w docenionej produkcji Blow z Johnny Deppem. Natomiast w 2002 roku zagrał w świetnie przyjętym filmie przez fanów, Chodzi o thriller na tropie zła jako detektyw Henry Oak. To film, który przeszedł trochę bez echa, jeżeli chodzi o kasy kinowe, ale krytycy byli zachwyceni. Mówiono, że Liotta wraca do formy: intensywny, autentyczny, brutalny i jednocześnie pełen emocji. Niektórzy pisali nawet, że to jego najlepsza rola od czasów Chłopców z Ferainy. Poza tym mogliśmy go też oglądać na dużym ekranie w filmie John Q samym Denzelem Washingtonem oraz w innym mocnym thrillerze Tożsamość, który jest klasykiem dla fanów dreszczowców. Ale Ray nie zatrzymał się na kinie. W latach 2000 zaczął też coraz chętniej występować w telewizji. Wtedy jeszcze seriale nie miały takiego prestiżu jak dziś, ale dla niego były szansą, żeby pokazać się szerszej publiczności. Pojawił się gościnnie w serialu Ostry dyżur i za swój występ dostał nagrodę Emmy. To było spore wyróżnienie, bo choć to była rola epizodyczna, jego występ zrobił takie wrażenie, że akademia telewizyjna nie miała wątpliwości, by go nagrodzić. Pojawił się w ogromnej ilości produkcji. Niektóre z nich trafiły do szerokiej dystrybucji. Zaliczył występy w Gangu Dzikich Wieprzy, Sprawie Zamkniętej czy świetnej produkcji z Bradley'em Cooperem. Drugie Oblicze. Największe zaskoczenie przyszło jednak wtedy, gdy Ray Liotta. Trafił do filmów, które zdobyły ogromne uznanie krytyków. W historii małżeńskiej z 2019 roku u boku Scarlett Johansson i Adama Drivera wcielił się w twardego prawnika rozwodowego. Rola niewielka, ale niezwykle charakterystyczna. I znów przypomniała widzom, że Rey to aktor z klasą. W tym samym roku miał pojawić się też w Irlandczyku Martina Scorsese. Ale ostatecznie reżyser nie znalazł dla niego roli co wielu fanów uważało za wielką stratę, ale już sama możliwość, że mógł wrócić do świata Scorsese pokazywała, że wciąż jest w grze. Ostatnie lata kariery Reja były naprawdę imponujące. Zagrał we Wszystkich Świętych z New Jersey, prequelu kultowej rodziny Soprano. To symboliczne, że w filmie o mafii, czyli gatunku, z którym był najbardziej kojarzony, zagrał jedną ze swoich ostatnich dużych ról. To wszystko pokazywało jedno. Ray Liotta nigdy tak naprawdę nie odszedł. Może nie był największą gwiazdą Hollywood, może nie miał Oscarów, ale miał coś, co sprawiało, że widzowie zawsze go pamiętali. A gdy pojawiał się na ekranie, nikt nie mógł oderwać od niego wzroku. Kiedy odzyskiwał stabilizację, nagle przyszła tragedia. Nikt nie spodziewał się, że Ray Liotta umrze podczas pracy na planie kolejnego filmu. Ray Liotta przez całe życie miał opinię twardziela. Widzowie kojarzyli go z intensywnymi rolami, a jego ekranowa obecność była tak mocna, że wielu osobom wydawało się, że ten facet jest niezniszczalny. Dlatego wieść o jego nagłej śmierci wstrząsnęła światem filmu. Był rok 2022, Rey miał 67 lat i wciąż aktywnie pracował. W przeciwieństwie do wielu aktorów z jego pokolenia nie wycofał się, nie przeszedł na emeryturę, wręcz przeciwnie. W ostatnich latach jego kariera znów nabierała tempa. Był świeżo po występie w tytułach, o których wam wspominałem, ale także miał zrealizowane nowe projekty. Widzowie i krytycy zgodnie mówili, Ray Liotta przeżywa drugą młodość. Wiosną 2022 roku wyjechał na Dominikanę, nie na wakacje. Pracował na planie filmu Wzburzone Wody. Towarzyszyła mu narzeczona, z którą zaręczył się w 2020 roku. Wydawało się, że wreszcie... Jego życie osobiste też nabrało równowagi. Po latach nieudanych związków i problemów Ray był szczęśliwy i nagle stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. 26 maja 2022 roku Liotta nie obudził się ze snu. Zmarł w hotelu obok swojej narzeczonej. Miał tylko 67 lat. Pierwsze doniesienia były pełne spekulacji. Internet szybko zalały plotki, że może przedawkował, że może znów wrócił do alkoholu, że może coś ukrywano. Wszystko dlatego, że kiedy ktoś znany umiera nagle, ludzie szukają sensacji. Ale prawda była dużo prostsza. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci były naturalne choroby, ostra niewydolność serca i układu oddechowego oraz Miażdżyca. Jego organizm po prostu nie dał rady. Dla wielu osób to był szok. Bo Ray nie wyglądał na schorowanego. Grał, pracował, udzielał wywiadów, nie było widać po nim, żeby coś było nie tak, a jednak wewnątrz jego ciała toczyła się walka, której on sam pewnie nawet nie był świadomy. Śmierć na Dominikanie dodała do tej historii nutę tajemnicy. Dla fanów było coś symbolicznego w tym, że aktor znany z ról w brutalnych filmach gangsterskich odszedł spokojnie, we śnie, z ukochaną obok. Żadnej dramatycznej sceny, żadnego skandalu, po prostu ciche, nagłe odejście. W tym momencie Hollywood pogrążyło się w żałobie. Gwiazdy kina, reżyserzy, a przede wszystkim fani zasypali internet wspomnieniami. Martin Scorsese mówił, że Ray był jednym z najbardziej utalentowanych aktorów, z jakimi miał okazję pracować. Jennifer Lopez, która grała z nim w serialu Uwikłana, napisała, że był niesamowitym partnerem na planie i jednym z najbardziej opiekuńczych ludzi, jakich znała. A fani? Dla nich Liotta zostanie zawsze Henry Hillem, gangsterem, który opowiedział swoją historię w Chłopakach z Ferreiny. Tragizm tej śmierci polegał na tym, że Ray miał przed sobą jeszcze wiele projektów, kilka filmów, w których zdążył zagrać, miało premierę dopiero po jego odejściu. Między innymi kinowy kokainowy miś czy miniserial Czarny Ptak. Śmierć Rea Liotty pokazała, że nawet wielcy aktorzy są tylko ludźmi i że czasami los potrafi przerwać historię w najmniej spodziewanym momencie. Dziś mówi się o nim jako o aktorze, który nie wykorzystał w pełni swojego talentu, ale dla fanów na zawsze zostanie legendą kina gangsterskiego. Ray Liotta nie był aktorem, który zdobył dziesiątki nagród czy kolekcjonował Oscary. Nie miał na koncie kasowych hitów na miarę Marvela. Nie był też medialną gwiazdą, która co tydzień trafia na okładki tabloidów. Ale mimo to zostawił po sobie dziedzictwo, którego wielu aktorów mogłoby mu pozazdrościć. Przede wszystkim Chłopcy Sferajny. Dla większości fanów kina to film, który nigdy się nie zestarzeje. Co ciekawe, sam Henry Hill, którego Ray grał, powiedział kiedyś, że Liotta złapał jego ducha w 100%. To chyba największy komplement, jaki aktor może dostać, że człowiek, którego odtwarza, patrzy na ekran i widzi samego siebie. Rola w Chłopcach Sferajny sprawiła, że Liotta na zawsze został częścią historii kina. To nie jest film, który ogląda się raz. To klasyk, do którego wracają kolejne pokolenia. Ale Liotta zostawił też inne role, które z biegiem lat zyskały drugie życie. W polu marzeń jego postać do dziś wywołuje łzy u widzów. W Natropie Zła udowodnił, że potrafi być brutalny i jednocześnie głęboko ludzki. Co ciekawe, Ray Liotta miał też swoje miejsce w popkulturze zupełnie innego rodzaju. To właśnie jego głos. Usłyszeli gracze GTA Vice City. Jako Tommy Versetti stworzył jedną z najbardziej kultowych postaci w historii gier komputerowych. Do dziś wielu fanów uważa, że to najlepsza odsłona GTA też dzięki niemu. To pokazuje, jak szerokie było jego dziedzictwo, od kina gangsterskiego po kulturę gier wideo. Ale dziedzictwo Lioty to nie tylko role, to też jego historia jako człowieka. Dziecko porzucone przez biologicznych rodziców. Które trafiło do adopcji i wyrosło na światową gwiazdę. Człowiek, który zmagał się z własnymi demonami, upadał, ale potrafił się podnieść i wrócić. A przede wszystkim aktor, który, choć mógłby pójść na łatwiznę, zawsze szukał w rolach czegoś więcej. Czy Ray Liotta był niedoceniony? Wielu tak uważa, ale być może właśnie to jest jego siła. Był kimś, kto grał dla widzów, nie dla akademii. Dzięki temu jego role są żywe i autentyczne a nie przefiltrowane przez hollywoodzki czerwony dywan. Na koniec można powiedzieć jedno. Ray Liotta odszedł za wcześnie, ale zostawił po sobie coś, co sprawia, że nigdy nie zginie. Filmy, w których zagrał, wciąż będą oglądane, cytowane i podziwiane, a jego twarz z tym charakterystycznym spojrzeniem, gdzie mieszały się charyzma, ból i gniew, na zawsze zostanie symbolem kina lat 90. Dajcie mi znać w komentarzu, które role Realioty podobały Wam się najbardziej i oczywiście czekam na informacje, kogo następnego chcielibyście zobaczyć na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!